Pamiętacie fioletowe ziemniaki? Te, co kopaliśmy? Które były gdzieś w tym filmie, tam? No to teraz mamy i pytaliście, żeby pokazać wam, jak się one zachowują przy produkowaniu ich. No to właśnie dzisiaj to zrobimy. Co zrobimy? Do gotowania
Część ugotujemy i spróbujemy zrobić z nich kluskę śląską.
kluska śląska. <laughs> Będą fioletowe kluski śląskie. Potem?
No część zrobimy frytki.
A część zrobimy frytki. Takie chipsy, znaczy się w airfryerze.
Natomiast no, po ugotowaniu, przed, że tak powiem, przeciśnięciem do tego, żeby zrobić z nich kluski, no to będą normalnie wyglądały jak normalne gotowane ziemniaki. Więc jest to etap.
Tylko fioletowe będą.
Znaczy, no tak, dlatego mówię, po ugotowaniu też pokażemy, jak one zachowują się po ugotowaniu, a później przeciśniemy je do kluska.
No i zobaczymy, <laughs> co z tego wyjdzie.
Także po drodze. Zaczynamy oczywiście, trzeba to obrać, no nie ma wyjścia, więc no, nie ma problemu.
<laughs> Obieranie. To niech żona obiera. Takie są. O. Tu jakieś przebarwienia, ale ogólnie rzecz biorąc są takie insze. O, fioletowe, zwyczajne. A skórka to wygląda też tak. Śmiesznie. O.
Z racji tego, że są fioletowe, mają też, można powiedzieć, pewnego rodzaju wadę, że jak się gotuje ją jako zupę jarzynową, to ona po prostu ten kolor oddaje i potem zupa robi się bura. Nie utrzymuje ładnego koloru fioletowego, tylko taki po prostu nieelegancki, więc to też może być takie trochę
Tak.
niefajne.
Na talerzu też wyglądają dziwacznie. No bo są fioletowe, a z racji tego, że jak się do zupy wrzuci, jakby ktoś chciał ziemniaki do zupy wrzucić, to zupa pomidorowa na przykład z ziemniakami, pomidorowa z ziemniakami, to taka katastrofa.
Nie. <laughs> Jarzynowa na przykład.
A mama zawsze robiła pomidorową z ziemniakami. Albo nawet jarzynowa, to wszystkie te zupy będą i nie będą niestety fioletowe, tylko będą takie buro-szare, wpadające w czarny, czarna polewka. <laughs> I tak to wygląda. Takie <laughs> śmieszne. O. <laughs> No i co? Do umycia i do wypłukania i do gotowania.
Poczekaj, trochę osuszymy
Trochę suszki, bo one będą pieczone bezpośrednio w airfryerze.
ziemniaczki.
W ogóle bez...
O,
A tu mamy takie o. Kiedyś kupiliśmy, nie pamiętam kiedy. To jeszcze w Modlniczce chyba, nie?
tak.
Takie wyciskadło do frytków. O, bardzo ostre i teraz...
Uważaj, bo tu jest bardzo ostro.
No nie wiem, czy nam to pójdzie, bo ziemniaczek
O, i guzik.
może w złą stronę.
Hehe, jednak idzie. Tylko trzeba, o, trochę pod kątem.
Pozostałe.
Dobra, a w międzyczasie idą zwyczajnie do gotowania.
Ja pozostałe ziemniaczki, które do gotowania.
Zobaczcie, jaki sprytny sposób. I frytki gotowe.
Wsypiemy je tutaj.
Wsypiemy do frytownicy.
Znaczy akurat nie będę piekła w tym, bo w tym momencie bardziej użyję to do tego, żeby te frytki troszeczkę skropić, ale dosłownie skropić olejem przed smażeniem. Wtedy są odrobinę smaczniejsze, ale to dosłownie jest...
I tak bez przypraw?
No, frytkę się smaży bez przypraw dopiero potem. Oczywiście jak ziemniaka pieczesz, możesz go przyprawić więcej, ale ja bym zrobiła bez.
No to będzie bez przypraw.
No i teraz po co się męczyć, jak wytrząchanie może nas wyręczyć? Gdzie lecisz, szalony?
Nie. Nie chcą. Chcą się wyrwać na spacer.
I wkładamy,
I do airfryera.
rozkładamy równo. Jest to frytka z ziemniaka niemrożonego, tylko świeżego.
To ja się nie znam na tym. Kiedyś to urządzenie kupiliśmy, w ogóle ono jest doskonałe. Szybciorem się to gotuje. A żadnego tu sponsoringu nie ma, to jest wszystko nasze, kupione za naszą kasę. Jeszcze w wodniczce. Wszystko przyjechało do domu. Ile to się teraz będzie prażyć?
A nie wiemy, on tutaj na razie sobie oblicza wagę, oblicza różne rzeczy i na koniec pokażę, ile, po jakim czasie zrobi z tego frytki.
A, bo to... I na koniec powiem, że pojutrze będzie gotowe. <laughs> Dobra, no to zwyczajnie się tam bulgotuje, bulgator się włączył, słychać zaszumiator.
Tu możesz...
I teraz idziemy do gotowania.
Już widać, że woda ma inny kolor.
I tu jak się tylko nabierze wody w łychę, o, <laughs> już jest niebieska.
Jest niebieski.
No właśnie ona nie jest fioletowa, tylko ona niebieska, a później się robi taka ciemna, szara, dziwaczna.
Więc nasze ziemniaki będą się w tym momencie gotować.
Gotują się ziemniaki, frytkuje się frytownicy. No jak się to wszystko przygotowuje, to jak nas oglądasz regularnie, to pamiętaj o subskrypcji.
I w oczekiwaniu na kartofelki, na efekt końcowy, właśnie możesz sobie kliknąć i zasubskrybować kanał. Czekamy. Maszyneria zapodała, że frytki się upiekły. To trzeba je wyjąć. O, tu na talerza, żeby było widać. I one są takie. Ło!
Przemusia gorące. Na górę postaw.
Dobra, o, i frytki są takie. Takie zwyczajne.
Nie solone, więc coś wyłączyłam. Gorące.
O! Parzą w gębę. Ale powiem wam, że bardzo fajnie wyglądają. Takie nietypowe.
No trzeba to posolić.
Trzeba to posolić, przyprawić i można jeść.
Przyprawić.
Znaczy ja to już jem.
A nie wyżeraj wszystkiego, zostaw trochę i przede wszystkim ja bym chciała zobaczyć, jak one wyglądają w środku.
O!
Widać to coś?
Widać?
Super.
O, w środku są takie całkowicie no. Nawet niezłe. Frytki robiliśmy pierwszy raz. W środku są całe takie fioletowe, a z wierzchu są takie.
Ugotowały nam się ziemniaczki.
Masz tego łychę białą?
Tak.
Pokaż wodę.
No woda niewiele się zmieniła, jest taka bardziej...
O, woda się zmieniła, to co mówiliśmy. Przedtem była taka fioletowa, taka niebieska, a teraz się zrobiła taka szaro-bura. Odcedzamy.
To standardowe zjawisko. Nie widać tego koloru tutaj w tym naszym czarnym zlewie.
Koloru nie widać, bo zlew mamy czarny właśnie po to, żeby można brudne było wylewać i żeby nic nie było widać. O, a ziemniaki po ugotowaniu są
Chwilę po ugotowaniu one wyglądają tak.
takie.
Natomiast gdybyśmy je zostawili do wystygnięcia zupełnie, to one ponownie wracają w kolor lekko fioletowy.
Teraz są takie szaro-bure, no i widać te, które są jasne, to o, taki jak ten czy ten, no to one te nie nabierają koloru, ale normalnie są fioletowe. Frytki mamy.
Nie wyżeramy wszystkich. <laughs>
No, nie możemy.
Chciałam przekroić i pokazać w środku.
Po przekrojeniu. O, są takie czarne, jak murzyny.
I nawet jak...
I nawet ten biały też będzie taki czarny.
Znaczy on nie będzie taki mocno czarny, bo już go wygrzebę, bo on już jest bardziej po... Ten jest trochę śmieszny w kolorze. O.
O, te są takie dziabągi, o, kolorowe.
Dobra. A tu mamy...
Ziemniaki, które zostały nam z wczorajszego obiadu, przeciśnięte, zimne. Nie podżeraj wszystkiego, bo mi nic nie zostanie do jedzenia na obiad.
One są doskonałe.
I one właśnie, ponieważ te ziemniaki jak postoją, łapią kolor, no to ciasto
To ciasto powinno wyglądać tak, no bo one po ostygnięciu właśnie są fajne takie fioletowe, więc kluski... A właściwie to nie robiliśmy jeszcze klusek śląskich z nich.
całkiem nie.
No to będziemy pierwszy... <laughs> Haha, to będziecie razem z nami widzieć, jak będą wyglądały kluski.
Tak. Dlatego jestem ciekawa. Ja nauczyłam się, że wygodniej mi jest przeciskać ziemniaczki, jak one są ciepłe, bo się po prostu lepiej przeciskają. Więc na ciepło.
Mamy taką wielką czosnkownicę.
To jest praska do ziemniaków, nie czosnkownica.
Czyli taka czosnkownica.
Może być czosnkownica. Jak myślicie, co może znajdować się w tym dziwnym słoiku?
Buraczki krojone.
Nie są to buraczki.
Truskawki.
Nie są to buraczki. Tu znajduje się nasza fioletowa marchewka. Pachnie marchewką, proszę powąchać.
Uuu.
Proszę powąchać. <laughs> No nie wyżeraj od razu.
Miętka jest. I słodkowa. Też marchewką pachnie.
Jest miękka, bo ja ją gotowałam. No tak wygląda po wyjęciu z tego. To była normalnie nasza dwukolorowa marchewka, którą z racji tego, że w zamrażarce zabrakło już miejsca, postanowiłam ją po prostu ugotować i przechowywać w słoiku. A po co? A po to, żeby można było zjeść marchewkę na słodko. Bardzo lubimy taką marchewkę na słodko jeść. No i
Taką zasmażoną z groszkiem.
w tym momencie będę taką marchewkę robić. No i co zrobię? Po prostu przeleję to do garnka, zagotuję.
Do gara.
Ona zmieniła kolor. W tym momencie jest czerwona. Nie wiem, jak robiłam ostatnio z mrożonej, całkowicie mrożonej tej marchewki, to ona dała taki piękny fioletowy kolor. Być może ta fioletowa z mrożonki byłaby ciekawsza, ale to najwyżej pokażemy Wam innym razem, jak to wyjdzie gotowe.
Tak, bo to jest ciekawostka, bo normalnie to jest ta fioletowa marchew i ona jest fioletowa, a teraz jest czerwona.
Tak.
<laughs> Ale też robiłem to pierwszy raz, więc nie wiemy.
Więc akurat jeśli chodzi o kolor końcowy marchewki ze słoika, to nie mam pojęcia, jaki on będzie. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
No nie jest ona taka pomarańczowa jak ta zwykła marchew, bo ewidentny kolor jest inny, ale zobaczymy, co wyjdzie na koniec.
Woda z marchewki
Jest już fioletowa.
ma taki fioletowy smak. Ja trochę tej wody stąd odbiorę, dlatego że robię taką marchewkę troszeczkę takim innym sposobem. Kiedyś koleżanka w pracy mi po to podpowiedziała, a po co się męczyć, jak można sobie ułatwić, że tak powiem, życie i sprawę. Więc odlewam ją do tego słoika, w którym ta marchewka była. Myślę, że taka gęstość tej marchewki będzie ok.
Masło. Na bogato.
Na bogato. <laughs> Była doprawiana podczas gotowania.
Trochę soli. Pamiętajcie, że ta marchewka jest już ugotowana i przyprawiona, więc tu nie potrzeba wiele. Ani gotować, ani jej przyprawiać.
Wrzucimy troszkę groszku, bo Darek bardzo lubi groszek.
A, uwielbiam groszek.
Będzie kolor śmieszny groszku, bo niestety on nie gotuje groszku zbyt długo, dlatego że on jest, no, bardzo szybko się robi miękki. Ja nie chciałabym, żeby się rozgotował za bardzo, więc tylko niech nam to złapie temperaturę teraz. I moja łatwizna.
Półtora łycha mąki. Co za mąka?
Zwykła mąka pszenna. Wyłączyć, przykryć pokrywką i jeść. Ziemniaki wystygły, więc wracamy do naszych klusek. Przy normalnych ziemniakach moja proporcja mąki do ziemniaków to jest 1/4. Czyli wyciągam po prostu 1/4 dziurę, robię i wsypuję tutaj mąkę. Dam troszkę mniej, daję troszkę mniej, bo nie wiem, jak te ziemniaki się zachowują w dalszej części. Jajko i będziemy zagniatać.
Żadnych tam rękawiczek ani niczego.
To przecież ty to będziesz jadł.
No, ja to będę jadł. A poza tym to jak się tak wymiędoli, to cały brud z paznokci zginie.
No nie mam brudu za paznokciami, umówmy się.
Wyjdzie do ziemniaków. Kapustę nogami deptali i tam nie myli nóg i też było dobrze.
Nie no, myli zawsze ten, kto miał obowiązek wejść do beczki, to miał umyte nogi, bo wkładali.
No w kapuście umyją.
<laughs> Myślę, że jednak chyba trochę wcześniej też mył. Teraz to myślę, że one będą miały fajny kolor. Jestem ciekawa, jak będą wyglądały te kluski po ugotowaniu, bo obawiam się, że mogą być burę.
Będą czarne. <laughs> Burę szare.
I my tego gluta będziemy jedli potem. Mnie byś mogła tak wymasować czasem plecy, ale...
Jesteś trochę większy niż ta kulka ciasta.
Wcale nie.
Ciasto zrobiło się fajnie fioletowe.
I tak się fajnie rwie. O, pach. Jak modelina, jak plastelina. O. Jeszcze ma centki.
Poproszę drugą.
Jak MasterChef.
MasterChef pewnie ma bardziej równe oko i moje kluski będą różnej wielkości, ale pójdą do naszego wspólnego brzucha, więc dobrze, kulaj.
Ja też kulam, posuń się. I co? Jak to się kula?
No kulasz taką jak on tego i obowiązkowo dziurka na sosik.
A, kulam. Dziurka na <laughs> dziurka na sosik. Są doskonałe. Są nasze. Ze swoich ziemniaków żadnych trucizn nie mają, bo widzę, jak robiłaś.
No tym razem się powstrzymałam.
Więc jestem bezpieczny. Zresztą sama będziesz jeść to też.
Właśnie o to chodzi. No i teraz trzeba tylko zagotować, ugotować i można jeść.
Maksymalna moc. Odlot w kosmos.
Teraz
Cię choroba się dzieje aż.
prąd to aż ten nie nadąży się kręcić.
O! Aż elektrownia w Goleniowie siadła.
Pierwsze kluchy do wody. No chciałam pokazać, że woda się już robi niebieska. Nie będziemy wrzucać ich wszystkich naraz. Nie jest to może mocno odbarwione, ale już ma delikatne zabarwienie koloru. Żeby się nie przypaliły od dołu.
Ja bym powiedziała, że te kluski przypominają mi skorupki jajek przepiórczych.
Oj, oj, oj.
Co?
Jaja przepiórcze.
No co, no takie po prostu są tutaj.
No się zrobiło.
No niebieskość się pojawiła w wodzie,
Uuu.
więc część tego barwnika odeszło. No, kluski wypłynęły, więc można jedną pokazać. Resztę się zaraz trochę zobaczymy. O. Tak wygląda
Jajo przepiórcze. <laughs>
kluska na zewnątrz. Tak wygląda kluska w środku. W środku jest troszkę bardziej fioletowa. No woda, jak popatrzycie w garku, zrobiła się mocno. W tym momencie bym powiedziała bardziej zielona, dlatego że ze względu na mąkę, na całą resztę wygląda to trochę inaczej. Kluska ugotowana od kluski takiej surowej, nie wiem, to widać?
No trochę widać tam.
Jest
Zobaczymy, jak to wyschnie jeszcze.
troszkę, jak one dojdą do tego i wystygną, bo jak się wyciąga właśnie bezpośrednio z wody, to one są. No i za chwilę kluski wyciągamy i będziemy je pożerać. Już z czym? To myślę, że Wam nie pokażę. Marchewka czerwona z groszkiem. Ona ma delikatny taki fioletowawy odcień. I druga porcja. No jak wyłożę na to, to by się zrobił zupełnie inny kolor. Chyba wezmę drugi talerzyk po prostu. I tyle.
No i teraz tutaj, w tym ujęciu, powinno być, jak konsumujemy te frytki, kluski śląskie i zasmażaną kapustę z zasmażaną marchewkę z groszkiem. Niestety coś się pojumało i się nie nagrało to, co jedzie. Dlatego teraz patrzycie, jak jem kiełbasę. Taką fantastyczną swojską kiełbasę, gdzie z 1,5 kilograma wychodzi kilogram kiełbasy, bo odgłosy paszczą są dokładnie takie same, jak zajadaliśmy te nasze produkty. I powiem wam, że jestem trochę zdziwiony, bo Nie bardzo wiem, z czego to wynika. Może to jakiś aspekt psychologiczny, ale to wszystko własne jedzenie jest takie om nom nom. O om nom nom do kwadratu, bo jemy swoje, więc może nam się wydawać, że to jest takie dobre, ale przede wszystkim moje zdanie jest takie, że nie wydaje nam się tylko, że to dobre. Te kluski śląskie, klusek śląskich jedliśmy dużo, dużo, były po prostu fantastyczne. Raz, że jeszcze kolorowo się fajnie komponowały, ale w smaku były takie ewidentnie czuć, że się je kluski z ziemniaków. Frytki. No frytki były pieczone, to ziemniaki pieczone w zasadzie, a nie frytki, więc one same w sobie są doskonałe. Ja uwielbiam pieczone ziemniaki, więc pieczone frytki nie smażone na oleju. No to petarda, to pożarłem je od razu wszystkie. Ale najlepsza była zasmażana marchewka z groszkiem. Ta marchewka z groszkiem, ona jest dużo słodsza niż ta zwykła marchewka. Jak okazuje się, te fioletowe marchewki są jakby dużo słodsze. Ale to wszystko swoje w zasadzie, to okazuje się, że to ma zupełnie, zupełnie inny smak niż to samo kupowane gdzieś tam w markecie. Więc albo to jest efekt psychologiczny, takie placebo, że to własne musi smakować lepiej, albo po prostu smakuje lepiej. W każdym razie nie ma nawet co pokazać, bo kluski śląskie zniknęły wszystkie, podane z karkóweczką, taką przypieczoną z takim ciemnym sosikiem. Frytki oczywiście zostały pożarte na wyścigi, no i marchewka z groszkiem, ponieważ ja uwielbiam, to pożarłem wszystko, co w tym garze było. I właśnie wszystko to smakowało dokładnie tak, jak ta kiełbasa. Kiełbasa też z takim wynalazkiem żoninem, w mieszaninie majonezu, musztardy i keczupu. Ja to mogę jeść bez przerwy i bez końca, jeszcze z chlebkiem własnoręcznie robionym przez żonę. Także jak się podobało, prośba, daj lajka, zasubskrybuj kanał, a jak masz jakieś magiczne przepisy na marchewkę z groszkiem, to też daj znaka. Na razie, do zobaczenia, trzymaj się, cześć.